Cześć, dzisiaj pokażę Ci, jak wejść w nawigację i nią zarządzać. Na początku spójrz na ekran wyświetlacza. Wejdź do nawigacji, a następnie możesz zmienić orientację mapy, włączyć lub wyłączyć dźwięk mapy, szukać destynacji, dodać pozycję dom, dodać pozycję miejscy, sprawdzić ostatnie trasy, sprawdzić swoje ulubione trasy, zarządzać swoimi podróżami, wejść w mapy i ustawienia. Jeżeli przydał Ci się ten film, zostaw proszę lajka, suba i komentarz.